Pozdrowienia z Ogorzelca. Właśnie wchodzę na tory, gdzie kiedyś kursował pociąg. Podchodzę pod tory, a tu taka niespodzianka. O. Tu jeszcze mamy składowisko podkładów kolejowych. A jakoś tak to się prezentuje. Kilka metrów dalej od miejsca, gdzie ta drezyna, wózek stał, ten skład podkładów. No, dochodzę do takiego miejsca, gdzie zauważyłem nawet nazwę, skąd pochodzą te tory. Nie wiem, czy będzie coś widać. O, kuchnia. Akurat musiało słońce oświecić. Nie wiem, czy coś widać, ale pisze Union tysiąc dziewięćset piętnaście. Kolejne kilka kroków dalej już się zaczynają takie metalowe podkłady, które już kiedyś widziałem w Kowarach na torowisku. W tym samym torowisku, ino w Kowarach. I na jeden jest podpisany nawet Thyssen tysiąc dziewięćset trzydzieści.
Także jeszcze takie ciekawostki idzie zobaczyć na dawnym torowisku, które łączyło Kowary z Kamienną Górą. I tu już te podkłady metalowe są co chwilę na torowisku. Tu kolejny jest też podpisany o Thyssen tysiąc dziewięćset trzydzieści. Także ja idę w stronę tunelu pod Przełęczą Kowarską od strony Ogorzelca. Od strony Ogorzelca chyba już coś tu działają z torowiskiem. Bo jeszcze kiedyś jak tędy przechodziłem, to tory tu wchodziły do tunelu. Teraz na chwilę obecną tory z tunelu już są zdemontowane i mam obawę, że jak oni całe torowisko zdemontują, to te tory, które mają ponad sto lat, Union tysiąc dziewięćset piętnaście, te podkłady Thyssen tysiąc dziewięćset trzydzieści, to skończą gdzieś na złomie. Szkoda. Tu standardowo zawsze, tu zawsze od strony Ogorzelca cieknie ta woda. Skądś tam z góry. O.
Tunel ma tysiąc dwadzieścia pięć metrów, a czasami właśnie można wyczytać, że ma tysiąc dwadzieścia siedem, ponieważ jedna ściana idzie pod ukosem bardziej i jest dłuższa od ściany, która idzie po stronie wewnętrznej. Ale echo. Wapień chyba się wytwarza. Tu z tunelu też skądś woda płynie ostro. Pewnie tu gdzieś z udrożnienia. To gdzieś stamtąd. Tu jeszcze napotykam o, na zdemontowane łączniki szyn. Fajnie to wygląda. Ciekawe, czy też tu jakiś dat na tym nie było, albo coś. Ale nie wiem. Nic nie widać. Tu są w tej wnęce oraz tam zaraz po drugiej stronie zauważyłem poukładane. Dobra, a ja idę dalej. Tu jeszcze na tunelu dzięki infiltracji wody jakieś nacieki, polewy się wytwarzają. O, ładnie to wygląda wszystko. To jeszcze taka choćby rynna, czy coś przechodzi.
Tu jeszcze przy tych polewach i tej rynnie. W tej wnęce zauważyłem obudowę jeszcze jakąś górniczą w środku. Tu jakoś tak to wygląda. Nie wiem, co tam widać. O, i z drugiej strony także coś tam wystaje. Dobra. Także jeszcze tu takie coś X. I teraz to już się domyślam, skąd te składowisko tam podkładów kolejowych jeszcze w Ogorzelcu, gdzie wchodziłem na tory. U. A tu jeszcze ruła. Pewnie jakiś znak tu był, czy coś. Nie mam pojęcia oczywiście.
Dobra, to idę dalej, bo już widać wylot tunelu od strony Kowar. Tu w tym miejscu zawsze tak ta woda ostro się leje. I spora mgła tu już się robi. Także jakoś tak to wygląda jeszcze po lewej. Widzicie tą przerwę na środku? Od strony Kowar jeszcze kawałek tunelu. Na kawałku tunelu znajduje się torowisko, szyny. No już właśnie znajdujemy się przy wyjściu od strony Kowar. Także woda skądś bije i to ostro. Jestem ciekaw, czy to już działają firmy jakieś, czy ktoś wykorzystuje moment zagapienia, że było gadane na temat tego tunelu, że będzie remontowany czy coś. No i ktoś sobie już oczywiście Nie chcę siać paniki i że ktoś sobie wykorzystuje moment i właśnie zwija tory. Ale raczej to będzie jakaś firma, bo tam widać na całej długości poukładane śruby, nakrętki, te łączniki i tak dalej. Czyli robota w toku. Także pozdrowienia sprzed wlotu do tunelu pod Przełęczą Kowarską od strony Kowar.